Na takim etapie zatrzymała się rozpoczęta w październiku dwa tysiące osiemnastego roku budowa nowego bloku operacyjnego dla bolesławieckiego szpitala i jak na razie nic nie wskazuje na to, że w najbliższym czasie miałaby ruszyć dalej, bo powołany ponad pół roku temu nowy dyrektor szpitala ma inne plany. Kamil Barczyk nie zamierza rezygnować z budowy nowego bloku operacyjnego, ale nie w tym miejscu, gdzie już rozpoczęła się budowa, tylko w dotychczasowych szpitalnych murach.
Po ponownym przeanalizowaniu stanu posiadanych obiektów, powierzchni posiadanej na terenie szpitala, udało nam się wygospodarować na tyle miejsca, żeby w innej lokalizacji stworzyć nowy, nowoczesny blok operacyjny spełniający wszelkie standardy. Również w innej lokalizacji przy bloku operacyjnym utworzymy oddział anestezjologii intensywnej terapii.
Następna w kolejności na liście szpitalnych priorytetów jest modernizacja wszystkich oddziałów, podkreśla dyrektor szpitala.
Widzimy, jaki jest stan pomieszczeń w, w środku szpitala i trzeba sobie otwarcie powiedzieć, wymaga to po prostu modernizacji, remontu, tak aby te warunki były znacząco lepsze, bo leczenie to nie tylko też lekarz, pielęgniarka, cały zespół, ale również otoczenie, w jakim pacjent przebywa.
Co do rozpoczętej budowy niedoszłego bloku operacyjnego, dyrektor szpitala ma inne plany, chce, by powstała tu przychodnia.
Mamy na nią plan zgodny z polityką państwa, która jest teraz wdrażana, a tą polityką jest to, że trzeba poszerzać no, świadczenia ambulatoryjne, zwiększyć dostęp do lekarzy specjalistów. Ogłoszony niedawno przez ministra zdrowia e, skrócenie kolejek do lekarzy specjalistów w czterech specjalnościach: endokrynologa, kardiologa, ortopedy oraz neurologa wpisują się w ten trend i budowa w nowym miejscu przychodni, fajnej, nowoczesnej, z centralną rejestracją, otwartą dla pacjenta, z szerokim dostępem do lekarzy specjalistów, jak najbardziej się w to wpisuje.
Jak podkreśla dyrektor, na tę inwestycję szpital będzie musiał pozyskać fundusze, tyle że będą one dużo niższe niż planowana wcześniej budowa bloku operacyjnego.
Jeżeli byśmy musieli dokończyć tą inwestycję w formie pierwotnie zaplanowanej w dwa tysiące szesnastym roku, to koszt realizacji by wahał się między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt milionów złotych. Taką, takimi środkami możemy wyremontować cały szpital oraz dokończyć tą inwestycję nowego budynku, przeznaczając na ten cel i troszkę inną koncepcję.
Budowa bloku operacyjnego w szpitalu miałaby się rozpocząć na przełomie trzeciego i czwartego kwartału tego roku.